Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Mazi, witam was w na moim kanale. A dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Dzisiaj wyjątkowe dwa odcinki, ponieważ postanowiłem dwa odcinki nagrać, ponieważ jest ta beta i chciałem jeszcze z wami zagrać normalną rundkę i Block Dash w sumie, więc Szczęśliwy Spin już był w 15 odcinku, więc możecie wpadać w 15 odcinek. Powinniście mieć w karcie, tutaj w prawym górnym rogu. Ale dobra, tak, będziecie mieć w karcie w prawym górnym rogu, dodam kartę. I w ogóle też zagrałem poza odcinkiem drugi, wiecie, normalną rundkę i zdobyłem sobie koronkę dwie, żeby mieć przynajmniej jakieś dwie. No i tutaj przy okazji zauważyłem, że za ten laser dash dostaję... O nie! Nie, co ja żem zrobił? O nie, zacząłem laser dasha. Dobra, no to trudno, zaczniemy już z tego laser dasha. I tak dzisiaj jeszcze plan... Widzowie? Co to było? Czy wy to widzieliście? Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. Okej, spoko. Ej, wy to widzieliście, nie? Normalnie mi nie chciało wlosować mapy. Nie wiem, dobra, nie wiem, co to było. O, przy okazji zdobyłem, <laughs> nie, 50 klejnotów, ale fajnie. Dobra, 60 klejnotów. Tak szczerze, ja zbieram 100, żebym mógł sobie dać Mateo 123 beta. Żebym mógł sobie dać nick, więc zbieram 100, więc jeszcze tak. Tylko tego laser dasha sobie będę grał po prostu. Będzie najlepiej, więc teraz do 19. A w ogóle tutaj zauważyłem, że pisze 600 dni. W ogóle. Ale jak się teraz wyjdzie i się zmieni teraz na normalny Stumble Guys, to podobno będzie normalny Stumble Pass w normalnym Stumble Guysie, więc ciekawe. Dobra, my teraz zagramy, tak jak mówiłem, tego Laser Dasha. Powiedzmy, że tamtej rundy nie było, dobra? Bo nie wiem, co to było. Naprawdę, nie wiem, co to było. O, teraz normalnie, okej. Więc my oczywiście lecimy z Laser Dashkiem, więc oczywiście, <clears throat> przepraszam, runda terminata. Jo!
Dobra, więc losuje nam już mapę. Nie wiem, co to było, że ten, tak mnie dziwnie, tak długo bardzo losowało. Dobra, <laughs> nie no, przyznaję się, to moja wina. Odpadłem na tej mapie, na tej rundzie, nie wiem, co to było. Postać mi nagle wypadła poza mapę. Ujejciu. A, bo to będzie laser, to trzeba uważać. Co jest? Wow, wow. Co to było? Ej, ciekawe, czy da się zrobić save'a też w ogóle. Ej, no właśnie. Robimy save'a? Nie, chcę sobie zagrać jeszcze. Tak, jeszcze mamy dwie rundki laser daszka. No właśnie, więc na spokojnie, dobra. Spadło chyba 17 osób. Szkoda. Tak, 17 osób, dobra. Więc my oczywiście, co będziemy mieć na półfinał? No oczywiście, że będziemy mieć na półfinał Laser Dash i w ogóle dawajcie widzowie, dobijamy 10 subskrypcji, ponieważ już mam na kanale 9 subskrypcji. Mam nadzieję, że uda wam się i więc mam nadzieję, że wam się uda wbić 10 subskrypcji, więc dawajcie widzowie, jeszcze jeden sub, jeszcze jeden sub i będzie 10 subskrypcji. Dam jakoś i potem jejciu, widzieliście to? Co ja żem zrobił? Ja nie mogę. W ogóle jak coś, to ta beta to miała być za te 10 subskrypcji. Tylko jak już dostałem ten, wiecie, no wiecie co. No dostałem już tą betę, że mogę w nią grać już, pozwolenie. To wiecie, to już chciałem od razu ją nagrać. Więc jakby co, to ta beta miała być na te 10 subskrypcji, ale niestety, wiesz. Ale chciałem teraz nagrać. Jejciu! Co to było? <laughs> Ja nie mogę. Dobra, robię tu save'a, elo. Dobra, easy. Bank. Bank. Nie, ściana mnie zablokowała. Dobra, nie wiem, co to się stało. Dobra, więc teraz my sobie zagramy w Block Dash. Normalnie jedną rundkę Block Dash, zwykły. I potem zagramy już na pewno normalną rundkę. Jeden, stwórz. Bo nową mapę już grałem w ten super coś tam, podróbkę Cannon Climba grałem już w 15 odcinku, więc no. Dobra, więc my oczywiście lecimy z tym Block Dashkiem, tylko musi nam się załadować gra. O dobra, już losuję. No i co? Oczywiście, że na finał, w sumie na finał, tak? Mamy, o, Block Dash, więc oczywiście runda terminada, no i lecimy.
Więc dawajcie, jeszcze jedna subskrypcja, widzowie, i ten. Jak coś, to możecie pisać komentarze, czy chcecie więcej bety. Co to było? Więcej bety. I zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I przy okazji dawajcie, dobijamy dzisiaj subskrypcji. Dobra, więc my lecimy. I biu. Ej, save'a robię. Dobra, save'ik. No oczywiście, że nam wyszedł. No jakby nam miał nie wyjść. Nie, no za późno skoczyłem. Dobra, ale najważniejsze jest to, że zrobiłem save'a. A mówiłem, że w każdym odcinku mamy save'a zrobić. Więc my już lecimy z normalną rundką. I tak szczerze na ćwierćfinał chciałem Icy Heights. Oczywiście. Aha! Okej, nie mam pytań. <laughs> Na 16 osób Laser Dash. Ej, wiecie, co jest najgorsze, że ja teraz gram z graczami. Znaczy nie ze wszystkie gracze, tylko są też boty, ale niektórzy są gracze. Bo niektórzy mają betę dostęp, a niektórzy nie mają. O nie! To będzie najgorzej, bo tu ludzie będą wytrzymywać, ale w sumie niech te boty wszystkie odpadną. Tak, najlepiej będzie. O! Szybko coś. A może tu nie są Ej, czekajcie. Ej, tu nawet graczy nie widzę. Jeżeli to są boty, no to super. Poza odcinkiem to jeszcze ten. Grałem przecież z ludźmi jakimiś. Dobra, ale jak widzicie, da się Laser Dash mieć na ćwierćfinał. Wiem, co się zepsuło. Wiecie, co się zepsuło? Zepsuło się to. Pamiętacie, jak było z tym Block Dashem, że miałem na... Nie wiem, czy... Nie, na odcinku nie było, ale kiedyś miałem na telefonie takie coś, że miałem na ćwierćfinał Block Dash i potem na półfinał Block Dash i na finał też Block Dash. I chyba teraz też tak będzie. Czyli można powiedzieć, gram teraz Laser Dash. Te wydarzenie, wiecie. Z Home'a. Ej, no to naprawdę? Przecież ja nie klikałem tego. Nie klikałem tego Laser Dash, tylko klikałem normalną rundę. No właśnie. I teraz czuję, że na finał będzie też Laser Dash. A jeżeli będzie, to naprawdę się coś zepsuło. To jeszcze jedną zagramy. O, super slide, czyli coś się zepsuło po prostu. Dobra. Okej, no to super slide musimy dać radę. No widzę, że na razie my z botami gramy, więc prawdopodobnie uda mi się wygrać. Ale to fajnie, bo se koronki można zdobyć łatwo. No patrzcie, już jestem pierwszy. No nie, no trika nie zrobiłem tu. Dobra, bęk, bęk. Dobra. Lecimy. No nie, no głupie powiadomienia. Bo dostaję tu powiadomienia, wy na szczęście tego nie widzicie. No i mi zasłoniły. Ajajajajaj, szybko leć, leć. No nie, no bot mnie dogonił. O, jejciu. Leć, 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 leć.
Dobra, jest. I bęk. Ugh. I ciu. Dobra, tu już normalnie muszę pojechać. Dobra, i easy winek. Elo. Dobra, wygrana. No więc ten, mam już 3 koronki na becie, więc zostawcie łapkę w górę, no i subskrypcję. Więc my jeszcze zagramy, myślę, jedną rundkę normalną, a potem jeszcze sobie zagramy w niestandardowej tą nową mapę, wiecie, tą, jak ona się w ogóle nazywa, muszę zobaczyć jeszcze raz. Super Brawl Scrabble, muszę zapamiętać, Super Brawl Scrabble. Bowl. Ojejciu. Dobra. Albo zagramy po prostu w Laser Dash, ale dobra. My lecimy z kolejną normalną rundką. I tak szczerze na ćwierćfinał oczywiście chciałbym Icy Heights. A co nam wypadnie? Humble Stumble, więc nie jest źle. Humble Stumble niech będzie. Lubimy Humble. Ej, gram z graczami, widzicie smoczek? Smoczki i te inne Dymitrony, te inne. Czyli gram teraz z graczami. Oj, o, przeżyłem. Tylko chyba z opóźnieniem teraz. Mogę nie przejść, ponieważ z opóźnieniem gram teraz. Wow, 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 wow. I trik! Dobra, jest. Tamtego wybiło, a mnie nie. Ej, prawdopodobnie przejdę. Przejdę, przejdę, na spokojnie. Nie, dobra. Jest, dobra, przejdę, przejdę. Na spokojnie. Co jest? Ten gostek zniknął. Dobra, easy, emoteczka. Dobra. O, dawaj player, dawaj player, dawaj. O, ten smoczek tu jest. Ej, patrzcie, on się nazywa ktoś beta. Czekajcie. Zobaczcie, czy ktoś się nazywa jeszcze tak beta, że coś i beta jakby. Bartek TV. Ej, to ja chyba znam go. Ja chyba tego Bartka znam, ale dobra. Pingwin beta, widzisz? Na przykład. Albo ten smoczek, jak się tam nazywa, że on podejdzie. No gostek! Co on robi? Ej, on teraz chyba... Nie, nie, przejdzie, przejdzie. A w sumie nie wiem. Ej, może na przykład Matt Victor. A nie, to nie ma bety, ale Pingwin beta na przykład. A, Wic Pog. Beta tam się gość tak nazywa. Tym czerwonym skole. Wic Poc Beta, tak się nazywa ten czerwony szkielet. Obok tego Stumble Guy'a. Dobra, więc my oczywiście runda terminata i się żegnamy z 16 osobami, no ale zostaje też 16 osób i tak szczerze na półfinał chciałbym laserki. Albo laser dash, jeżeli oczywiście da, więc co wybierze? Uwaga, uwaga, uwaga.
Szybciej, szybciej, bo już film trwa 12 minut. Tajfun, no dobra, to trzeba szybko, bo ja jeszcze mogę nagrać 3 minuty. Ajajajajaj, to chyba się nie wyrobię. To będę musiał jeszcze krótki film nagrać, finał z 13, znaczy z 16 odcinka będę musiał nagrać jeszcze. Ojejciu. Jej, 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 jej. Gostek, ale miał farta. Ja nie mogę. I to jest na półfinał. Szybko. Szybko. Dobra, i emoteczka. Dobra, jestem. Ja nie mogę. Dobra, koniec rundy. To akurat było szybkie. To możliwe, że zdążę jeszcze szybko finał zagrać. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak szczerze, oczywiście na finał chciałem laser dash albo block dash, więc losuj. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Block dash! Ja nie mogę, dobra, muszę zagrać. Dobra, więc ja będzie finał drugi. Dzisiaj będzie finał z tego odcinka, więc nara.